Dzień dobry Państwu. Nazywam się Adrian Kapczyński i mam zaszczyt dzisiaj wspólnie z panem Leszkiem Zielińskim być w siedzibie firmy J-Commerce w Katowicach. Pojawił się pomysł realizacji przedmiotu zatytułowanego Testowanie oprogramowania. Chciałbym, aby ten przedmiot był realizowany wspólnie z panem Leszkiem Zielińskim. Leszku?
Jak pan Adrian wspomniał, zajmuję się testowaniem oprogramowania, a dokładnie jestem Technical Solution Managerem, czyli testerem, który zajmuje się nie tylko i wyłącznie testowaniem i pisaniem testów automatycznych, ale także zarządzaniem testami i prowadzeniem zespołu. Zajmuję się tym już od 10 lat i wiem, że testowanie oprogramowania jest dziedziną, która często jest błędnie pojmowana przez różne osoby i różnie przedstawiana. Testowanie wbrew pozorom to nie jest dodatek do procesu wytwarzania oprogramowania, ale jest to coś, co jest wręcz konieczne w dzisiejszych czasach, aby dostarczać oprogramowanie odpowiedniej jakości dla klienta. Czasem wydawać się może, że testowanie oprogramowania to jest tylko i wyłącznie klikanie w aplikacji. Nie jest to prawda, gdyż dzisiaj testujemy zarówno wykorzystując testy automatyczne, narzędzia testowe i różne technologie po to, aby osiągnąć odpowiedni efekt. Tester dzisiaj to nie jest gorszy programista, a to jest programista, który ma doskonałe umiejętności związane z podstawą oprogramowania i bardzo szerokie, gdyż czasami tester jeden ten sam programuje w Ruby, w Pythonie, w Javie, w C-Sharpie, po to, aby osiągnąć odpowiedni efekt, gdyż czasem projekty, do których trafia, są zupełnie różne. Od projektów desktopowych, przez projekty związane z mobile, po web, a czasem nawet takie rzeczy jak urządzenia typu nawigacje, urządzenia do specjalistycznych sond pomiarowych. To wszystko trzeba przetestować, to wszystko trzeba oprogramować. Więc testowanie jest bardzo szeroką dziedziną, która nie tylko jest wymagająca, jest dosyć ciekawa i wymaga dosyć dużego zaangażowania, ale także wiąże się z tym, że tak naprawdę pieniądze, które można zarobić w testowaniu, są coraz wyższe i coraz lepsze, więc są też równie te testy perspektywistyczne jak programowanie i techniczny tester, który jest bardzo dobry, dobrze przygotowany do zawodu, jest tak samo wartościowy dla firmy jak programista, wręcz może czasami go zastąpić, robić code review programiście i odwrotnie, a nie tylko umiejętności związane z wykonywaniem kodu, z wykonywaniem samych testów są ważne dla testera, ale również umiejętności miękkie i zrozumienie procesu, a także samego produktu. W związku z tym tak naprawdę szeroka gama umiejętności jest tutaj potrzebna i nie ogranicza się tylko wyłącznie do pisania kodu.
Dziękuję, Leszku. Ja myślę, że to jest naprawdę warte uwagi. Myślę, że sama idea połączenia dwóch światów, świata akademickiego i świata praktyki gospodarczej, jest zwyczajnie strzałem w dziesiątkę. Państwo ocenicie, dokonując wyboru przedmiotu. Mam nadzieję, że będzie dla Państwa to wybór właściwy i że Państwa oczekiwania zostaną usatysfakcjonowane. Jako pełnomocnik dziekana do spraw współpracy z otoczeniem społeczno-gospodarczym Wydziału Matematyki Stosowanej Politechniki Śląskiej chciałbym powiedzieć, że to jest pierwszy raz, kiedy realizujemy tego typu inicjatywę i chciałbym zapewnić, że nie po raz ostatni. Bardzo dziękuję.